Dzień dobry Państwu, dzisiaj troszkę pogadanek na temat eFootball. Nie zapomniałem o Was, widzowie P S A i eFootball. Tak, wiem, że ostatnio sesje live się nie odbywają, ale powiem Wam, nie mam najmniejszej ochoty grać po prostu w to. Co tydzień mamy to samo, nic się tam nie zmienia. Ci, co przychodzą na te sesje live, wiedzą, że co, w zasadzie gramy innymi drużynami i tyle. Nic spektakularnego. Małe ogłoszenie. Zostajemy przy jednej sesji live w tygodniu. Niestety nie wyrabiam się z większą ilością. Um, I ona będzie oczywiście w weekend, na ogół w niedzielę, tak jak zwykle było FUT Champions, natomiast w tą niedzielę prawdopodobnie nie, znowu zrobimy sobie w sobotę, ponieważ w niedzielę będę na wyjeździe. Przypominam, że na Twitchu, na Twitchu, ponieważ um, YouTube już i tak troszkę się odblokował ostatnio, zauważyłem, ale ostatnie trzy tygodnie, cztery, trzy, cztery tygodnie strasznie mi obcinało zasięgi, nie za bardzo wiem, z czego to wynika. Um, I tak samo dotyczyło się to sesji live, więc stwierdziłem, dobra, no to możemy wrócić na Twitcha. Część z was była zadowolona z tego faktu, część pewnie nie będzie, ale z racji, że na Twitchu większość ludzi właśnie jak oglądała FIFA, to nie miała z tym problemu, to przypominam, że widzimy się na Twitchu. Zanim przejdziemy jeszcze do eFootball, to kilka słów na temat wczorajszego meczu Realu z P S G. Oglądałem ten mecz, oglądałem tak piąte przez dziesiąte, bo coś tam sobie jeszcze w N B A klikałem. Ym, natomiast jak się zaczęła akcja na comeback, czyli było dwa jeden po błędzie Donnarummy, to, no to już większą uwagę przykuwałem, co tu się dzieje na boisku. I parę słów na ten temat. Po pierwsze, błąd Donnarummy. Powiem wam, że no to był klucz. To był po prostu klucz do tego meczu, żeby się skończył tak, a nie inaczej, ponieważ do tego błędu ja nie widziałem, żeby jakakolwiek drużyna miała szansę z tak grającym P S G. To, co Pochettino poustawiał, to jest po prostu szok dla mnie. Zauważcie, że zupełnie inna gra, jeśli chodzi o wykorzystywanie Messiego. Zobaczcie, jak w pierwszej połowie Messi się poruszał, tak jak w Barcelonie, zbiegając przez środek boiska i zawodnicy zagrywali mu piłkę, on odgrywał. To wyglądało bardzo podobnie do tego, co ja jeszcze jakiś czas temu widziałem w Barcelonie. Zupełnie zaczęli inaczej z nim grać, czyli widać, że to działa, że on tam już jest jakiś czas. To trio z przodu miało naprawdę bardzo dobry mecz. Mówię o Mbappe, Neymarze i Messim. I do tego jeszcze rozgrywanie piłki w środku pola, obrona, no rewelacyjnie. No ale okazuje się, że na tych jedenastu zawodników znalazł się ten jeden, który stwierdził, że jako ostatni zawodnik w drodze do bramki zacznie się kiwać, zamiast tą piłkę podać albo po prostu wybić. Każdy wie, że na ostatniego się nie kiwamy i to zazwyczaj dotyczy obrońcy, a jak bramkarz to już w ogóle. Wcześniej Donnarumma miał w pierwszej połowie taką interwencję, gdzie zamiast wybijać piłkę, która szła do niego, wybił ją prosto na out, żeby nie popełnić błędu. A tu nagle coś takiego. I ja nie chcę wchodzić w dyskusję, czy tam był faul, czy nie. W mojej opinii to mógł być ogwizdany faul, ale cieszę się, że nie był. Kurczę, Piłka nożna, wszyscy co grali na żywo wiedzą, że tam jest walka fizyczna, że dużo fauli nie jest odgwizdywanych. I jak się patrzy później na tych graczy o wysoką stawkę, którzy po prostu lekko się ich tak, ja wiem, jak ktoś szybko biegnie, to się wystarczy, że go lekko dotknie i on upada, ale często jest tak, że ktoś szybko nie biegnie, a płacze, jakby mu nogę urwano. Też był taki fragment w tym meczu, gdzie Neymar się położył. E, moim zdaniem oczywista symulka to była, a płakał, co mu się tam nie wydarzyło i wszyscy tak na niego patrzyli, ja się błagam, chłopie, ile razy jeszcze. I e, ja wiem, że to zaważyło na bramce, fani P S G mogą być niepocieszeni, ale tak to jest, jak się prowokuje e, takie sytuacje. Jako bramkarz nie można sobie na to pozwolić. W ataku, jak ci faulu takiego nikt nie odgwiżdże, no to trudno, powkurzasz się, ale bramki z tego raczej nie stracisz, no bo straciłeś piłkę w ataku, ale nie przy własnej bramce, no ja was błagam. No i dwóch liderów oczywiście, Benzema i Modric. Modric dla mnie to jest, no, od zawsze rewelacyjny zawodnik, no, no niesamowicie rozgrywa tą piłkę. To jest, to jest coś, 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 obłęd. Dla mnie to jest obłęd, co ten chłop potrafi. Um, Benzema, Grek, którego jak ludzie jechali właśnie jeszcze, jak Ronaldo grał wcześniej, że on nie strzela bramek, coś tam, że, że, że słabo gra, to ja miałem takie, kurczę, Benzema tyle spotkań Realowi wyciąga. Zawsze, zauważcie, że zawsze jak nie szło Realowi, wcześniej, zanim jeszcze był tym głównym strzelcem, tak jak teraz, to wcześniej Benzema był tym, który potrafił bramkę strzelić tak jak Kariusowi, gdzie on to wyrzucił, a Benzema przechwycił i strzelił w finale Ligi Mistrzów. Albo z Atletico Madryt do tej pory pamiętam taką bramkę, gdzie niby się nic nie dzieje, Benzema był gdzieś przy końcowej linii bramkowej i on nagle wzdłuż tej linii sobie objechał ludzi i, i, i z tego padła bramka. Już nie pamiętam, czy on tam wysunął komuś, czy sam strzelił. Takie bramki z niczego na wagę przejścia do następnej fazy w Lidze Mistrzów. Zawsze mi się z tym Benzema kojarzył i zawsze jak Realowi nie szło, to nagle on się pojawiał. Nawet nie wiecie, jak mnie to denerwowało, bo ja za Realem tak średnio, e, średnio, znaczy inaczej, wo, jak mam wybrać między innymi drużynami, chociaż w P S G to akurat, przy P S G to akurat e, tak nie działa, to wolę zazwyczaj tą inną drużynę niż, niż Real. Natomiast bardzo lubię niektórych zawodników, jest to właśnie Benzema, jest to Modric. Bardzo mi się podoba to, że e, tak jak w większości przypadków myślę, e, ludzie to widzą, że tutaj zwyciężyło budowanie zespołu mądre, opierając go na weteranach e, oraz nowych zawodnikach, niekoniecznie gwiazdach od razu. Przecież kto słyszał wcześniej o Vinim, kto słyszał wcześniej o Rodrigo. Rodrigo, który dał fa- bardzo fajną zmianę, wchodzi, jest ruch na tym skrzydle, odbiera piłki. E, naprawdę podoba mi się to, jak wygląda jak to wygląda w Realu, ale tak jak mówię, gdyby nie Donnarumma, moim zdaniem, e, to ten mecz w ogóle powinien się już wcześniej skończyć, jeśli chodzi o P S G, to ile oni mieli sytuacji i tutaj słowa uznania też dla Kurły na bramce, który, y, któremu Mbappé raz albo nawet dwa celowo między nogami i on to obronił, zauważcie, bo wiadomo, że Courtois lubi takie piłki wpuszczać, a tutaj spodziewał się tego i to wybronił, więc to też na pewno pomogło. Słuchajcie, mamy parę newsów, mamy parę newsów i tak patrzę tutaj w prawo, bo ja sobie, ja sobie odpalę naszą stronę, żeby niczego nie pominąć.
Dla tych, co nie wiedzą, prawdopodobnie aktualizacja, oczywiście zapraszam na naszą stronę eFootball, czyli wszystko o MyClub i nie tylko. Strona zmieni nazwę na wszystko o, o Creative Teams i nie tylko, jeżeli tylko ten tryb w końcu wyjdzie. Natomiast na razie się nie zanosi, już wam tłumaczę czemu. Um, ponieważ um, um, Galvani, czyli chłop, który ma tam wtyki dosyć wyraźne, um, dał niedawno tweeta, że, um, że prawdopodobnie aktualizacja będzie przeniesiona na e, drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli nie będzie na wiosnę. To jest nieoficjalne info, więc nie bierzmy tego za pewnik, ale poszło coś takiego, no i jakby... No i, no i, i wy się dziwcie mi, że ja nie chcę, że nie chce mi się to nawet na sesjach live grać, no bo, bo po prostu mi się nie chce, no i tyle. Um, mamy też informację następującą, może dla niektórych y, osób będzie to coś, coś spektakularnego. Taki klub, który nazywa się A C Monza, włoski, e, prawdopodobnie będzie partnerem w eFootball, klubem partnerskim, bo były foty, jak oni robią zdjęcia, wiecie, zawodników i tak dalej tam w tych, w tych swoich kamerach różnych, e, więc tu mamy informacje takie. Jeszcze tak poza eFootball to mogę wam powiedzieć, że taka gra jak Total Football, która em, będzie zarówno na, na konsole, na pecety, jak i na, na komórki się pojawi. Natomiast tutaj raczej to będzie taki menadżer, coś na tej zasadzie, raczej jako mobilka może być całkiem ciekawe, wątpię, żeby to było dobre jako, jako duży tytuł, ale kto wie, może się będę mylił i w tym temacie. No i co? Warto też wspomnieć o tym, że ludzie grają w to eFootball i w top dziesięć na, jeśli chodzi o najczęściej pobierane gry, i to był ranking jeszcze sprzed trzech tygodni, eFootball było na miejscu siódmym. Zaraz, zaraz przed nim był tylko Rec Room, nie wiem co to jest, od razu mówię. Był też Call of Duty Warzone, Rocket League, Master Duel, to też nie wiem co to jest, Fortnite i P U B G na pierwszym miejscu. No więc wyprzedził eFootball Genshin Impact, wyprzedził Apex Legends. No to nie jest zła, nie, nie jest na pewno zła, zła sprawa, czyli podsumowując, bo to jest tylko tyle. Niestety nie ma więcej informacji. Co ja poradzę, no tak to wygląda. Podsumowując, um, jeśli chodzi o strategię darmowej gry do pobrania, działa, bo ludzie pobierają i grają. Tylko problem polega na to, że produkt jest słaby. Gdyby oni wypuścili wersję, którą planowo mieli wypuścić, jako free to play, zobaczcie, ile ludzi by w to zagrało, ilu ludziom mogłoby się to spodobać. A teraz Ciężka sprawa, nie? No, więc ja na waszym miejscu raczej, jeżeli macie ochotę pograć w P S A, no to został przy, był przy, zostałbym przy dwadzieścia jeden, a czekał raczej na Goals, na U F L, no i może ewentualnie jeszcze jakiś tam inny projekt, bo ich, tych projektów się trochę pojawia, ale głównie te dwie gry. Um, no i tyle. Niestety, takie, taki mamy klimat. Um, może macie jakieś informacje, o których ja nie wiem, wątpię, bo my tutaj wszyscy w piątkę śledzimy ten temat razem z adminami, w czwórkę, przepraszam, ale niestety mamy tyle. Wiemy też coś na temat legend. O, może to jest coś, o czym warto wspomnieć na sam koniec. Legendy, które możliwe, że pojawią się w eFootball dwa tysiące dwudziestym drugim, pojawił się taki przeciek. Um, Raul, o tym już wiedzieliśmy. Natomiast może pojawić się Nesta, Ferrer, Makelele, Salihamidzic i Drogba. No, to tak w ramach jakiegoś pocieszenia na sam koniec. To tyle mogę wam powiedzieć. No i tak jak mówię, zapraszam do śledzenia naszej strony, bo my codziennie wrzucamy jakieś informacje, nie zawsze na temat eFootball, bo nie zawsze jest co, ale staramy się cały czas być na bieżąco. Tyle. Trzymajcie się i widzimy się w niedzielę na sesji live. W międzyczasie jeszcze zobaczycie jeden odcinek z P K O Ekstraklasa Games. Przypominam, że za no już ciutkę ponad dwa tygodnie, dwa i pół tygodnia widzimy się na barażach. Wszystko będzie transmitowane na żywo z udziałem Polsatu. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.